Mógłbym pracować zdalnie i tak też się to potoczyło, ale tak jak sobie patrzę z obecnej perspektywy, wydaje mi się, że, że ta taka ewentualna właśnie aprobata i to, to, to jak byłem chłonny na to, żeby ktoś mnie pokierował, ktoś mną pokierował, wydaje mi się, że niewykluczone, że gdyby ta rozmowa odbyłaby się nieco inaczej, czyli że nie ma możliwości zdalnej pracy, ale bardzo nam zależy na tobie i bardzo chcielibyśmy, żebyś został. Myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, żebym został w Stoke, nie? I nie ma tutaj jakiejś właśnie, tutaj nie ma dużej historii, że kurczę, ja wiedziałem, że chcę to, albo wiedziałem, że chcę tamto.
Mm. No.
To była naturalna ewolucja różnych przyczyn, gdzie te moje uwarunkowania i takie trochę szukanie aprobaty, szukanie, że ktoś będzie, ty jesteś dla nas ważny i chcemy ciebie tutaj, Te, ten czynnik jest dosyć istotny, nie? Więc to się różnie mogło potoczyć, potoczyło się tak i się toczy dalej właśnie tak. Troszeczkę, że, że to, że jesteśmy tutaj, e, naprawdę różnie się ta ewolucja w różnych punktach mogła potoczyć.
Okej.
I też takie zauważenie, że tak se to płynie po prostu, jest, jest w porządku.